Czy to jest w ogóle ostre? Tak. Pali. Siema, z tej strony Kartonovvy, jest ze mną mój przyjaciel. No tak, Pawła dzisiaj nie ma, bo będziemy jeść ostre rzeczy. A więc tak. Napisał do mnie Dawid z propozycją jedzenia. Buldak ramen, nie wiem czy znacie. To są takie koreańskie zupki błyskawiczne. W tym odcinku będzie zupka, która jest spicy dwa razy. Generalnie koreańskie żarcie jest naprawdę pikantne i oni lubią sobie zjeść ostro, ale ta zupka to jest dla nas, chociażby Europejczyków, naprawdę ogień. Szczególnie, że to jest wersja dwa razy spicy, czyli podwójnie ostra. Zobaczymy, jak nam pójdzie ten challenge. Ja się trochę boję. Pewnie zastanawiacie się, czym się ta zupka różni od takiej zwykłej zupki, którą można kupić w sklepie. Ta zupka, którą tu widzicie, różni się tym, że tej zupki nie zalewa się wrzątkiem. Ten makaron najpierw trzeba ugotować. Więc ja to teraz zrobię i pokażę wam po kolei, jak to wszystko wygląda. Dobra, zupka jest ugotowana, a więc będziemy mogli przystąpić do doprawiania jej przyprawami dołączonymi do zestawu. Więc na początek będziemy wlewać ten ostry sos. Zobaczymy, jak on w ogóle pachnie. Najpierw. U, troszkę mi się ulało. Nic się nie stało. Hmm, ma bardzo słony zapach. Pachnie wręcz identycznie jak ciemny sos sojowy. Bardzo fajny zapach, ja lubię sos sojowy, więc spodziewam się samych dobrych rzeczy. No to wlewamy to do zupki. Cały sos, nie zmarnujmy ani kropli. Bo to w końcu na tym polega ten challenge, żeby zjeść całą tą zupkę, prawda? Pamiętam pewną anegdotę, kiedyś mój kolega mówił, <laughs> że po zjedzeniu tej zupki musiał zamrozić papier toaletowy, żeby móc złagodzić efekty tej zupki. Więc możecie sobie wyobrazić, jak pikantna jest ta zupka. Z tamtej strony, a ciekawy <laughs> jestem, jak będzie z tej strony. Dobra, mamy teraz drugą saszetkę. To są już tutaj płatki. Okej, ja myślałem, że to są płatki chili. To są e, wodorosty i sezam. Super, uwielbiam takie dodatki. Także dosypię to tutaj. Ja sobie jeszcze z osobna przygotowałem szczypiorek pokrojony. W sumie cebulkę, dymkę, ale nieważne. Bo po prostu ładnie się prezentuje i dodaje fajnego smaku. Więc teraz to wszystko przemieszamy.
Okej, widzę, że cała ta zupka teraz nabrała koloru tego sosu. Jest ciemno-brunatny wręcz. Spodziewałem się, że będzie bardziej czerwony. Mam w ogóle całe palce czerwone, są ubrudzone na maksa, a dotknąłem tylko małej, drobnej części tego sosu. W zapachu tej zupki, teraz gdy już to wszystko wymieszaliśmy, czuję intensywny zapach wodorostów i na pewno papryki. Papryki słodkiej wędzonej, coś w tym stylu. Trochę się boję, woda już tutaj przestygła. Ja akurat lubię dość na gęsto zupki, więc sobie zostawiłem mniej wody w misce. No, dobra, to lecimy. Tak w ogóle pozdro Dawid, że zaproponowałeś ten challenge. Trochę się boję. No dobra, lecimy. Okej. Jedna rzecz na plus. Ten makaron jest bardzo dobry. Ten makaron nie jest taki cienki jak z zupek naszych chińskich, można powiedzieć, z jakiegoś tam Vifona czy z innego Amino. On jest taki trochę jak udon. Grubym, miękkim makaronem. Bardzo dobry. Okej, ale pierwsze wrażenie jakie mam. Czy to jest w ogóle ostre? Tak. Pali. Powiem wam, że pali. Jeżeli cała zupka jest taka ostra, to będzie mi to ciężko przejeść. Szczerze, jakbym miał wziąć tylko taki haps, jak teraz wziąłem, to nie ma tragedii. To jest coś na poziomie tabasco. Więc jeżeli tabasco jest dla was ostre, to odpadacie. Generalnie na początku nie jest ostre. Zobaczymy, jak się będę czuł, jak zjem pół zupki. Naprawdę dobry makaron. Naprawdę smaczny. Najgorsze jest to, że ta zupka jest jeszcze dość ciepła i przez to, że jest pikantna, to sprawia taki efekt, że jest mega, mega, mega gorąca. Huh, dobra, musicie sobie na pewno przygotować chusteczki, bo ta zupka bardzo brudzi, dlatego że jest w niej dużo oleju chili. <clears throat> Zresztą na końcu filmiku pokażę wam też zdjęcie ze składem tej zupki. Jest za mną pół zupki <clears throat> i ten efekt jest intensywniejszy. Zdecydowanie bardziej mnie piecze język, bardzo usta pieką od tej kapsaicyny. E, już ślina zaczyna się produkować, pewnie słyszycie, że ciągle robię taki gest i przełykam tą ślinę. No generalnie ta zupka buldak e, jest dobra. Jakby była na przykład jakiś smak ser w ziołach czy coś w tym stylu, no to to by było naprawdę sztosowe. Chętnie bym taką zjadł. Oczywiście gdyby nie była ostra, nie? No bo to też nie jest przyjemność z jedzenia. Moim zdaniem w ogóle nie ma przyjemności z tej zupki jedzenia. To jest raczej jako challenge. Na co dzień na pewno nikt by nie chciał jej zjeść.
Ale szczerze mówiąc, teraz już po paru minutach, jak jem tą zupkę, przyzwyczaiłem się do tej ostrości i zaczynam czuć poszczególne smaki. Dopiero teraz czuję szczypiorek, który sobie dorzuciłem do tej zupki. Wcześniej zupełnie nie czułem nic oprócz ostrego smaku. Dlatego warto, polecam wam dodać na przykład szczypiorek albo jajko na twardo. To też jest super dodatek do tych wszystkich y, zupek. Ja lubię sobie dodać jajko na twardo i szczypiorek. To są chyba najlepsze dodatki, jakie możecie mieć do zupki. <clears throat> Dobra, zostały mi jeszcze może z dwie, trzy łyżki do skończenia tego, no i wypicie tego sosu, co będzie pewnie najgorsze w tym wszystkim. Ech, ale dobra, czego się nie robi dla YouTube'a. Teczka numer dwa. <clears throat> Zjadłem już praktycznie cały makaron i została mi sama woda, <clears throat> jak możecie zobaczyć. Więc teraz najgorsza rzecz. Będę musiał wypić całą tą wodę. Zrobię to może na trzy razy, żeby było sensownie. Odłożę widelec. Na zdrowie. Uuu, pierwszy łyk. Okej. Obawiałem się, że będzie gorzej, szczerze mówiąc. Jest okej. Bardziej czuję tutaj to w przełyku. Naprawdę nie jest źle.
W sumie nie jest źle, no bo cóż.
Ja spodziewałem się po recenzjach moich znajomych, że ta zupka będzie naprawdę takim przekoksem, którego się nie da zjeść. A tu się okazuje, że ona nie jest aż taka zła. Dobra, drugi łyk. Dobre, słonowate.
Słonowate.
Lekko słodkie, lekko słone. Kto pije ostatki, jest piękny i gładki. Więc no, muszę to zrobić. Okej. Micha pusta, jak sami widzicie. Szczerze mówiąc, spodziewałem się czegoś więcej. I ta zupa nie jest wcale aż tak pikantna. Oczywiście parzy mnie w usta i język. I przede wszystkim czuję naprawdę, jakbym sobie wlał wrzątek prosto do żołądka. Najbardziej to chyba odczuwam w żołądku. Ale tak naprawdę to nie jest nic takiego, czegoś, do, czego się nie da znieść. Przygotowałem sobie tutaj nawet szklankę mleka, ale nie jest <laughs> potrzebna, bo zdążyłem już całą tą zupkę zjeść. No i jak sami widzicie, <clears throat> nic mi tutaj nie jest. Jeżeli jesteście fanami ostrego, to na pewno polecam wam ten challenge. A no tak, prawie bym zapomniał. Jeżeli chodzi o skalę ostrości według mnie, to jest to jakieś cztery na dziesięć. A jeżeli chodzi o smak, to dałbym sześć na dziesięć, to na pewno, chociaż sam bulion ma bardzo słaby smak. Przede wszystkim za ten makaron, który jest naprawdę zarąbisty. Chętnie bym zjadł danie z samym tym makaronem. No i ten bulion później ma taki lekko słodki, lekko słonawy smak. To nie jest sama woda z ostrą przyprawą, więc naprawdę fajnie. Ale niestety za późno da się wyczuć ten smak. Łączna moja ocena to będzie pięć na dziesięć tej zupki. Jeżeli macie jakieś inne wyzwania jedzeniowe, to piszcie je w komentarzu. Ja chętnie spróbuję każdego challenge'u. Oczywiście z rozsądkiem, <laughs> bo nikt tutaj gwoździ nie będzie jadł. Ale jeżeli wam ten odcinek się podobał, to zostawcie łapkę w górę, suba, no i komentarz przede wszystkim. A z mojej strony to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia.